Jest! Udało się! siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów wybiło!
Gratuluję! Sobie czy, sobie czy tobie, Edyta?
Gra- Sobie gratulujemy.
Wszystkim gratulujemy. No tak!
Wszystkim, to, bo to dzięki wam przede wszystkim. Uzbieraliście, uzbieraliśmy się wszyscy w liczbie siedemdziesięciu.
siedemdziesiąt tysięcy osób wzięło, przesunęło palcem, klikło subskrybuj i ich guzik zmienił się z szarego na czerwony.
To ile to jest? Na czerwono. Nie, nie, z czerwonego.
Inaczej, z czerwonego na szary.
Tak. Ile to by było?
Pięknie. Czego?
Kla- to trzy klasy licealne?
Połowa rybnika, Edyta.
Cztery?
Jakie trzy klasy licealne? Czego?
O Boże, tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy.
Tysięcy. Takiego pieniądza nawet nie ma. Kiedyś było pięćdziesiąt tysięcy i sto tysięcy taki pieniądz, teraz takiego nie ma.
Bardzo dużo. Były, no. W każdym razie mega, dzięki wielkie. Koniec tej pokazówki, wstępu. Teraz czas na masne testy tych oto szablonów, które już tutaj widzisz. Wszystko zaraz po intro. Kryszczyn, dajesz. Jak widać, jestem już przygotowana. Mam na sobie rękawiczki, bo muszę zdjąć jeden paznokieć, więc to zrobimy takie szybkie ściąganie jednego paznokcia żelowego. A później na tym jednym paznokciu będę nakładała paznokcie. Boże, paznokcie! Szablony do paznokci. Ok, wspomogę się moim piórniczkiem, w którym schowałam przyrząd, przyrząd, który może się niektórym kojarzyć z, z przyrządem tortur, ale nie, nie, nie. Ja sobie chcę po prostu ułatwić życie i po prostu obciąć większość paznokcia i już tylko resztę wypiłować. No bo żeby przygotować płytkę pod przedłużanie, trzeba zdjąć prawie całą masę żelową. To logiczne. Dobrze, czy się więcej da? Jasne, że się da. Czuję, gdzie mam łożysko, więc spokojnie. Jaki krucioszek teraz, patrzcie, jaka paróweczka. <laughs> Dobra. Nakładam benka i jedziemy z tym koksem. Dobra, wariat siedzi. cztery tysiące, okej, okej. I co? Dziś szarżuję!
Ok, teraz sobie ściągnę nadmiar pyłków. Oczywiście to nie jest tak w stu procentach przygotowana płytka do przedłużania, tak, bo jeszcze preparaty, baza i tak dalej, ale ja tutaj... O, rozwaliła mi się rękawiczka. No nic, po prostu ją ściągnę i, i będziemy kontynuować z jedną rękawiczką.
Jak to będzie wyglądało, tak, bo jestem ciekaw. dziesięć szablonów na jednym palcu?
Tak, no będę musiała ściągać, no bo jeden na drugim, no niestety nie będzie tak, nie będę robiła takiej kopuły całej, ale po prostu będę brała każdy z tych szablonów, będziecie widzieli mój styl pracy, jak, jak, jak ja lubię sobie po prostu sama sobie podkładać szablony. Do pracy sama na sobie wolę szablony sztywniejsze, dlatego będzie tutaj widoczny, dość mocno widoczna różnica. Jeżeli będzie szablon trochę bardziej miękki, to, to no będzie inaczej. Zaczynamy. Przemku, może ty wybierzesz pierwsze?
Pierwszy z brzegu, truskada, dobrze widzę?
Tu?
No ta.
One są aluminiowe.
Aluminiowe. A melinium tego nie pomalujesz, to jest to?
Tak, mają takie, tak, mają takie sreberko i one po prostu jak, jak zrobisz im tunel, tunel, to tak zostaje. Tak, bardzo fajne. Trochę inaczej się je wycina, w sensie trochę inaczej mi się je wycina niż inne, bo one tak, tak jakbyś pazłotko, może nie pazłotko, tylko kawałek aluminium <laughs> wycinała. Dobra, przyłożę sobie tutaj teraz, żebym widziała, gdzie trzeba naciąć. I czy trzeba naciąć? No, chyba raczej nie trzeba nacinać, ale zobaczmy. Dobra, delikatną łódeczkę wytnę. Po, przyznam się wam szczerze, że bardzo dawno ich nie podkładałam i chyba nie wiem, czy na sobie podkładałam. Być może, ale już nie pamiętam.
Dobra, jak widzicie, trochę krzywo tutaj, za szybko się, pośpieszyłam się, bo już chcę następne. Krzywo skleiłam, a zobaczymy, czy je można rozkleić. Mo- można, bardzo fajnie się rozklejają, ale już są całe pogniecione, <laughs> więc po prostu wezmę drugi szablon. Chcesz, Przemek, pobaw się, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie.
Ale to będziesz podkładała tak aż do efektu, czy o co chodzi? Bo teraz nie rozumiem.
Nie, no podłożę tak, żeby było prawidłowe podłożenie.
Aha, opowiesz o tym chwilę potem, czy jak? Tak o każdym dziesięciu to będzie, o kurde.
Nie, no tak opowiadać nie będę, po prostu popodkładam i tyle, no.
Ale łatwo się drą, tak jakby, wiesz.
Drą?
Tak. Że...
Myślisz?
No tak, widzisz, tak.
Nie.
To jest aluminiowe, co ty gadasz?
Pokaż, jak się zdarły.
I tak, że się drą, że tak, wiesz, możesz raz dwa, nie?
Pokaż to tutaj.
No potargałem już, no co ci mam powiedzieć.
Co ty z tym szablonem zrobiłeś, stary?
Dałaś w moje ręce, to zrobiłem, co zrobiłem, no.
A, faktycznie, no. No to faktycznie. Tu masz rację. No, aż mi się nie chciało wierzyć, bo mi tak nie, wy-, nie wyglądały, no ale faktycznie. No zdecydowanie dla mnie osobiście za miękkie. Dla, na pracy same, na samemu sobie. Więc no, trochę mi się trudno to podkłada. Dobrze, szablon jest podłożony. Jak widzicie, no jest dość masywny, ale w porządku. Klej fajnie, fajnie trzyma. Dam wam taki szybki feedback. feedback. Dla mnie troszeczkę za bardzo, tam gdzie się coś wygnie, tam już zostaje, więc tutaj trzeba być naprawdę bardzo pewnym swoich ruchów, żeby, żeby gdzieś na przykład tutaj nie zrobić czego... Uwaga, bo teraz zepsuję na amen. Żeby tutaj czegoś tak za bardzo nie zgiąć, tak, bo potem, no widzicie, jednak zostaje coś takiego, że no taki wgięcie zostaje. Potem, gdy chcemy budować paznokieć, to te wgięcie zostanie i tak żel tam będzie taki wypukły, więc trzeba... O, tutaj też widzicie, zagięło się. Trudniej go odgiąć. Są, widzicie, są plusy i minusy tego. Fajnie się, fajnie się, bardzo się fajnie trzyma tunel, tak? Bardzo się fajnie trzyma, no ale jak gdzieś coś popsujemy, no to już kicha. Ok, następny szablon.
Teraz ty wybierz, moja droga.
Teraz ja, a ty odkładaj tamten na bok może. Albo nie, dobra, to będę odkładała. Tu jest.
Tu nie widać. <laughs> To już jak jesteśmy przy truskadzie, to już weźmiemy drugi szablon. Może nie truskady, ale Crystal. To, to jest, tutaj można kupić właśnie te truskady, różne tam produkty. Te szablony są ciekawe, ponieważ są, zobaczcie, jakie długie. I są nie, nie bez powodu takie długie, bo można je też skrócić. Teraz wam pokażę. Jak ktoś lubi pracować czasami na kształtach takich ekstrawaganckich, długich, to mu się przydadzą. Bo jak chcesz na salonowych, to wystarczy tutaj to oderwać. O, ja na to mówię tuszka kurczaka. <laughs> Tak mi się skojarzyło. No, no, no nie? No. No. I, i teraz są takim, takimi tradycyjno, z tradycyjną długością szablonami.
Ciekawe rozwiązanie, nie?
Tak. Lubię ten kształt, ponieważ on jest bardzo podobny do tych ze Słowianki. Tak. A ja bardzo lubię, jak tu jest to już troszeczkę wycięte, jak tu jest takie bardziej wklęsłe, to ponieważ ja mam takie paznokcie, do których to lepiej pasuje. Więc nie trzeba będzie podcinać. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Oj. Klej mocny. Już macie od razu taki feedback o klejach i innych sprawach. To nie jest test szablonów, tylko po prostu taki challenge, tak? Że będę na jednym paznokciu nakładała różne, ale przy okazji taki bonus dla was dam, wam, wam daję. Widzicie, tu się, tu się od razu same tak jakby podkłada. Więc ten styl szablonów dla mnie osobiście jest o wiele szybszy. No, jak się to urwało, to już tutaj jest trochę ciężej równo skleić. Dół, dolne skrzydełka też trochę zbyt masywne jak dla mnie. Trudno je tutaj równo skleić fajnie, ale dałam radę. No i fajnie siedzą. No i zdecydowanie sama widziałaś, widziałeś, że o wiele szybciej mi to poszło, bo, bo ja po prostu jestem przygot-, przyz-, przygotowana, przyzwyczajona do tego typu szablonów, do tego kształtu i tyle razy to robiłam, że buch, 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 dziękuję, do widzenia. Tak.
Buch, buch, dziękuję, do widzenia.
Tak, buch, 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 dziękuję, do widzenia.
pięć złotych jeszcze musisz się nauczyć, Edyta.
I guma kulka. Tak. Dobra, tu będzie, tu <laughs> będzie cmentarzysko szablonów. <laughs> Swoją drogą, jak się uczyłam podkładać szablony, to po prostu takie kopy stały zepsutych szablonów. Dobra, to już mamy za sobą. Teraz Przemysław wybierze.
Edyta, mi się wydaje, że te pierwsze tu z brzegu, te, te, tak, te, te, te.
Te pierwsze? Słowianka?
Mogą być.
Ale to jest bardzo podobny styl. No dobra, to, to będzie szybki
Jak to było, będzie cyk, bum, cyk
bum, cyk, cyk. Jak bum, cyk, cyk.
i, i pięć złotych.
Ej, który jest ostatni? Tu, ten. Tak.
Pokaż, to zobacz te bum, cyk, cyk. Mama mówiła, ufaj, ale sprawdzaj.
Oczywiście. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak samo.
O, i tutaj zdecydowanie lepiej mi się te spo-, od spodu skrzydełka podkleja, bo są mniejsze, nie są takie masywne, już buch, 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 dziękuję, do widzenia.
Dlaczego?
Jest pięknie podłożony szablon.
Bum, cyk, cyk, tak? Tak to było?
Jest podłożony pięknie szablon. Jeszcze tak nie sprawdzałam, rzeczywiście, ale tak na, na oko, na pierwszy rzut oka jest ok. Tak, podcięty w odpowiednich miejscach, tu się dożeluje kawałek na skórę. Więc no widzicie, no ja jestem do tego przyzwyczajona i naprawdę szybko mi to idzie przy tych szablonach.
Nie jestem pewny, czy Krystian wszystko w kadrach miał, Edyta, więc musisz trochę wolniej, bo widzę, że tak szybko robiłaś.
Aha, dobra, Kryszczyn, zrób tak, żeby było dobrze. <laughs>
<laughs>
Słowianka ląduje do cmentarzyska szablonów. No może teraz te, bo te są takim, to są takie, to jest taka firma Blink. Ja powiem szczerze, nie wiem, co to za firma za bardzo. Znam te szablony od nich, bo gdzieś tam pewnie przy okazji gdzieś kupiłam, albo no nie wiem. I nawet nie wiem, jak, jak, jak w moje posiadanie,
Nawet nie wiesz, jak twoje posiadanie trafiły.
jak w moje posiadanie trafiły, ale mam i chciałam wam pokazać, że no tu, tu nie będzie tak łatwo <laughs> po prostu, bo ich nie lubię.
Dlaczego?
Świecą mnie się niesamowicie, ślepią mnie. Zobacz, ślepią mnie.
E, bo mamy dużo lamp, Edyta.
Nie, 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 jak ja mam, pracuję przecież z moim tertiarem, to też mnie to mega ślepi. Nie widzę tych linii potem. Dla mnie mega utrudnienie, mega. Tu są takie dość gładkie obłe, dlatego muszę dość mocno zawsze wycinać łódeczkę. Do moich paznokci, tak? Ja, ja mówię, że chodzi teraz o mój styl pracy i o, o moje paznokcie. Więc tu mam dużo roboty zawsze przy nich.
A tak masz na wszystkich paznokciach, czy na tym dużym tylko kciuku?
Na wszystkich, na wszystkich.
Tak?
Ja mam raczej bardzo takie paznokcie jednakowe w miarę. No i tu nie mam, wiecie, nie, tak nie do końca widać, pod jakim kątem ciąć. Tam były linie, tutaj tych linii nie ma. Więc zobaczcie, jak, jakie ułatwienie, jak, linie jakim są ułatwieniem. Patrzcie na te linie, dziewczyny i chłopaki, bo to jest mega ułatwienie. Są fajne, sztywne, więc widzicie, do mojego stylu pracy ok. Tutaj z podłożeniem od spodu, no tak trochę dziwnie, ale nie jest najgorzej. Tutaj ten spód taki szeroki, ojejku, chyba go nie będę podklejać, bo taką długą linię uważać, żeby było równo, uff, grubo, grubo. Dobrze, tak zostawię, fajnie trzyma i chyba tak bym już od razu żelowała, bez zaciskania tych od spodu szablonów.
No szybko ci poszło, Edyta.
No ale dłużej niż w poprzednim. Dobra, szablon wędruje do cmentarzyska.
To teraz te magicznie pięknie czerwone.
<laughs> A, te są w kursie. Wiesz, w którym?
Mmm, one są takie piękne. No migdał zaciskaniem, Edyta, tunelu, no. No jak mogę nie wiedzieć?
Takie fajne, creepy troszkę halloweenowe.
Czemu creepy? Ale one są boskie. Ja, ja bym tylko te kupował.
Dlaczego ci się tak podobają?
No te czerwone są piękne. One są, Edyta, mm, mm.
Tak? I też bardzo podobny do słowianki kształt.
One są tak pyszne jak zupa pomidorowa, Edyta.
<laughs>
Albo barszcz, barszcz czerwony jeszcze lepiej.
Chyba, chyba nie znam osoby, która by nie lubiła zupy pomidorowej.
Hmm. Aż się miło patrzy, no zobacz, no popa, no, no, no.
No nie wiem, Przemek, no.
Rozpływam się. Nie z ciepła, tylko po prostu z przyjemności. A jak to by się nim pracuje?
Kurde, to może klientkom też będzie się dobrze na nie patrzyło. No mi bardzo dobrze się na nich pracuje, bo mają tu fajne skrzydełka cienkie na łączeniu, więc nie ma dużo roboty z tym. Papier jest też dość fajny, taki dość sztywny. O, źle wycięłam jajeczko i teraz
Nowy? Coś czuję. Nowy czy nie nowy?
zobaczymy.
Poprawka, powiadasz?
Źle wycięłam i teraz mam za swoje. Ale może się uda. One mają bardzo mocny klej. Jeżeli komuś zależy naprawdę na ultra, ultra mocnym kleju, to to są szablony dla niego. Oj, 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 odklej się, nie, nie chciałam. Nie. O, uff. Taki klej, no. Dobra, mamy. No i rachu ciachu i też szablon, szablon podłożony. Więc lecimy z... Tu jest serio klej. Uff. Grubo. Weź, weź Przemek, spróbuj teraz te odkleić. No nie, odklejają się, dobra, spoko, ale ogólnie na palcu grubo trzymają, znaczy grubo, mocno trzymają. Teraz następne szablony. Tak dla odmiany te. Celowo je wzięłam, ponieważ te szablony to są jedne z tańszych szablonów, jakie możemy kupić. I to moim zdaniem są jedne z gorszych szablonów, jakimi miałam wątpliwą przyjemność pracować, ale zaraz pokażę dlaczego i wytłumaczę. Chociaż mają duży plus, są dość sztywne, więc moim stylem pracy jest w miarę okej. Mają bardzo grube linie tutaj i są tak poukładane te linie, że no nie do końca. Powinno być ich, powinny być cieńsze, więcej. I tutaj zobaczcie, podłożenie ich tu, równe sklejenie, jak one tworzą jedną całość, te skrzydełka, dramat, dramat. Dla mnie osobiście mi się pracuje na nich bardzo słabo, chociaż jakbym miała tylko i wyłącznie te szablony, to, to bym się nauczyła. Ale wolę sobie ułatwiać ży- życie, zamiast utrudniać. Wytniemy łódeczkę, bo taka jest troszeczkę delikatna. No i jedziemy z tym koksem. I teraz, Boże, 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 może się uda. No nawet, nawet. No, nie jest, nie jest najgorzej. To, że ja ich nie lubię, to nie znaczy, że są złe i tyle. I że ktoś je może lubić.
Proszę bardzo. Ty, te, tego podłożyłam najszybciej. Aż się teraz zdziwiłam.
No. Hit, widzisz.
Hit.
A miałeś takie podejście negatywne do niego.
Hit.
A może to przypadek? Sprawdź jeszcze jeden.
Krzywo, dobra, krzywo. Przemek, jak ja na nałożyłam tysiące szablonów i serio mówisz, że to jest przypadek?
No trochę teraz powiedziałaś, zamknij twarz i się nie odzywaj, tak?
To jest po prostu mój kunszt. Osoba początkująca, jak to złapie do ręki, może mieć problem. Ja już po prostu nimi pracowałam i sobie tam obmyśliłam jakiś plan na nie. Ale no, i też kciuk, co innego z innym paznokciem, trochę mniejszym. Okej, to, że ja nie lubię, to znaczy, to nie znaczy, że są złe. Tyle. Następne szablony, o może Julka, Nessa, też ten kształt, który lubię, czyli ten słowiankowy. Ja mówię o słowiankowy, bo chyba słowianka jako pierwsza w Polsce, u słowianki widziałam pierwszy raz ten kształt, dlatego tak mi jakoś siadło, że słowiankowy. O, to są ultra miękkie, nie wiem, czy tutaj dam radę jedną ręką popracować. Ogólnie lubię przeźroczyste szablony, ponieważ tutaj jest największe prawdopodobieństwo, że się też od spodu cover utwardzi, tak, bo tam te światło jednak promienie docierają.
Ale tak jakoś delikatnie się z nimi obchodzisz.
No bo nie wiem właśnie. Boję się, że się... Bo są tak cienkie. Zaraz zobaczymy, może się akurat nie rozerwą. O, widzisz?
Mhm. No tak jak delikatnie, jak te pierwsze.
No, dlatego się tak trochę boję.
Te pierwsze mają taką warstwę jeszcze tego podłoża, czyli wiesz, papieru, a potem no to jest na aluminium, a tu jest sam plastik już, tak?
No bo bardzo cieniutkie są. Dzięki temu, że to jest taki ultra cienki, to pięknie wejdzie, na przykład jak ktoś ma bardzo wyrośnięte hyponychium, to między hyponychium a paznokieć wejdzie pięknie, cieniusieńko.
Mhm. A widzisz, popatrz.
Do ultra cienkich szkieletów. Jodzio.
Taki plusik.
No i są namalowane linie, dzięki którym możesz łatwiej dojść do tego, w którym miejscu i pod jakim przede wszystkim kątem podciąć szablon. No i tak mówię, one są tu mięciutkie, więc zobaczymy, czy będę miała problem, czy nie. Sama na sobie nałożyć. No nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. No i spód. Coś się tu rozkleja.
O kurde, jeszcze Moira ma takie plastikowe, czy to nie są plastikowe?
Nie, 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 to są zwykłe.
Bo różowe to dlatego może się zasugerowałem. Co nam zostało jeszcze?
Widzicie, pięknie pod paznokciem siedzi.
Fajne, fajne szablony też, no. Chociaż widziałeś, że ja największym badziewiem jestem w stanie fajnie podłożyć szablon, więc... Raczej to.
Dlaczego to nazywasz badziewie, Edyta? Dlaczego?
No bo one są takie... Nie ułatwiają. W stylizacji paznokci liczy się czas. Jak jesteś, masz klientkę, to musisz jak najszybciej zrobić przedłużenie, tak? Więc to lepiej sobie ułatwić, tak? Praca, nie.
A, to ty podpowiadasz teraz, dlaczego dziewczyny potem mają ten dłuższy.
Moirę.
Edyta, jak tempo pracy?
No.
Przyspieszyć.
Na przykład na to tempo pracy ma wiele czynników wpływ, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj teraz Moira i widzę, że ma łódeczkę taką akuratną do mojego paznokcia, więc tylko boczki będę wycinać. Jaka cieniutka, też ultra cieniutka. Dobra, tutaj widzę no taki trochę szeroki ta, te skrzydełko, ale dobra, dałam, dam radę, dam radę, nie jest źle, dam radę, troszeczkę pokorygujemy. I, ta, I tak samo jeżeli chodzi o długość szablonu, jeżeli jest za długi, a pracujesz salonowo, no to po co ci takie długie szablony? Kup sobie krótsze. Bo niektórzy takimi naprawdę bardzo długimi szablonami pracują i to zwiększa czas moim zdaniem. Bo tu musisz wszystko tu jeszcze podociskać tak, żeby było akuratne do tej długości, jaką sobie zażyczyła klientka. No i tutaj też już mamy pięknie podłożony szablon, gotowy do, paznokieć gotowy do przedłużenia. No krzywo, <laughs> ale krzywo. No teraz. Ok. Moira także wędruje do cmentarzyska szablonowego. Klej całkiem w porządku. <clears throat> Teraz mamy albo Indigo, albo Vincenzo Russello.
Mm, Wini.
Winiego na koniec, nie.
Winia koniec?
Winiego na koniec. Teraz bierzemy Indigo szablony i one są trochę inne od tej reszty, bo tu zdecydowanie dużo, wie, wiele z tych szablonów ma taki podobny kształt. Te, te mają trochę inny kształt. Podoba mi się w nich to, że są fajne, sztywne, a ja sama na sobie, no i na klientce czy modelce też lubię właśnie na takich sztywnych pracować.
A jak Przemek jest sztywny, też ci się podoba?
Wolę, jak masz większe poczucie humoru, a, aniżeli jak jesteś takim sztywniakiem.
Easy peasy, lemon squeezy, ia, ia, o.
Dokładnie.
Ej, ale zapomniałem dodać. Edyta, Edyta, a znasz tę piosenkę?
<laughs> Dobra, tu już też wiem, gdzie podciąć.
Edyta, a znasz tę piosenkę?
Co, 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 jaką?
Easy peasy lemon squeezy, i ja, i ja, o.
Gdzieś nawet tańcząco jestem w stanie podłożyć szablon. Brawo ja. Fajnie, że tu są cienkie te skrzydełka, bo nie mam dużo... O, nawet trzy. Nie ma dużo myślenia przy tym. Cyk i jest równiutko.
To ci powiem, że te easy peasy lemon squeezy pasuje. Widzisz,
Easy peasy lemon squeezy, no.
pasuje do którego to szablonu?
To do tych, co, co są easy peasy lemon squeezy, czyli proste w obsłudze. No, tutaj też. Proszę bardzo. Gotowe. Szablon nałożony. Pyk, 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 pyk. I tak ta sama technika pracy jest na, na reszcie paznokci, tak? Tylko zdecydowanie najlepiej się <laughs> układa do kamer kciuk. Jest najbardziej, jak to się mówi, jak fotogeniczny.
Fotogenny? Fotogeniczny.
Tak. I ostatni szablon Vincenzo Russello. On jest podobny trochę do tych słowiankowych, ale jest tu całkowicie inny. Dlaczego? Bo ma tutaj bardzo płaski, tak jakby to miejsce, gdzie jest łoże, tak? I ja lubię mieć też takie szablony w swoim arsenale, bo jak już widzę, że klientka ma bardzo płaski, wolny brzeg, w sensie kształt wolnego brzegu, to już wiem, które mam szybko złapać. Ja lubię mieć trochę więcej kształtów, żeby szybko dopasować do klientki, to jest jeszcze bardziej zwiększa mi tempo pracy. Lubię mieć wybór. No ale tutaj przy moim paznokciu, no zobaczymy, czy będziemy, będę docinać, czy nie, chyba że lekko w dół. Nie, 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 trochę trzeba dociąć, bo jest za płasko. Ja mam bardziej owalne łożysko. No tutaj też bardzo lubię te skrzydełka, bo mi się bardzo fajnie, łatwo je podkłada, bo są takie długo, takie wąskie i dlatego mi tak, zobaczcie, pyk, już gotowe, równiutko. Coś mają w sobie takiego fajnego, że się szybko je podkłada. Fajne są krótkie, nie za długie, od razu już do, do migdała, do kwadrata. O, patrzcie, no już, już nic więcej nie muszę robić, tylko ścisnę trochę z boku. Pyk, pyk, pyk. Gotowe. I fajne są sztywne, więc Vincenzo Russello też bardzo lubię. O kurde, wszystko! Ja chcę więcej!
Ostatnie. Tak szybko się ten odcinek skończył.
No, ja chcę więcej. No, bo to jest szybko, a co? Gdzie brawa? Ja się pytam. Krystian, tutaj proszę teraz stawić brawa. <laughs> Tak Przemek zrobił.
Miałem kamerę w ręce.
<laughs> Dobrze, kochani, mam nadzieję, że, że wam się podobało. Mi się podobało, bardzo lubię podkładać szablony i życzę tobie też tego, żebyś kiedyś polubiła albo polubił, tak jak ja, na podkładanie szablonów, ponieważ to jest naprawdę super sprawa, jeżeli znasz wszystkie zasady, to bez problemu widzisz, nawet, nawet byle jakimi szablonami jesteś w stanie sobie poradzić. I co?
Czekamy na kolejny cel.
osiemdziesiąt tysięcy?
osiemdziesiąt tysięcy.
Albo sto.
Albo sto. No zobaczymy jeszcze teraz podczas nagrywania tego odcinka.
Już srebrny guzik.
Tego, tego nie wiem, jaki to będzie ten następny cel i co będzie w nagrodę. W każdym razie już teraz się z tobą żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale wideo. Pa, pa!